Pamiętajcie, że owoce oraz warzywa są niezbędnym elementem ludzkiej diety oraz oczywiście ekspres. Oraz żeby zadbać o czystość swojego miejsca pracy. Nic z nim. Ale żeby wasze obwody mlekowe były równe. Teraz po raz kolejny udaję się do naszej spiżarni, w której znajdziemy na pewno niesamowicie e, dla niesamowite produkty, e, takie jak <laughs> Big Gold, a Bio Gold. Jeszcze raz. A masło oczywiście posłuży nam do rozgrzania naszej patelni i do usmażenia naszego ciasta, którego potem, który potem damy do tej.
Zapach nieziemski.
Prawda, bo to y, liście parmezanu były zrywane na ukraińskim polu. Czemu ukraińskim? No dobra, tak. Bo wie pan, liście tego parmezanu by <laughs> nie świeci.
Nie mogę.
Bo wie pan.
Spodziewam się, że następne danie zabije mnie.
Właśnie pokazuję Państwu środkowego palca, ale Państwo tego nie widzą. Oczywiście klasycznie pizzy się nie je nożem i widelcem. Pamiętajcie Państwo, żeby jakiś może szalony Włoch się na Was nie napadł w restauracji, jak będziecie używać noża i widelca do pizzy, także proszę jeść ją klasycznie.
Bardzo dziękuję.
<laughs>
Kurde, rękę mi było widać.
Co to było? Dzisiejsze zmagania kulinarne mogliście Państwo oglądać dzięki Kamix Express. Ekspresu. To jest płyn, jak ekspres.